Cześć, tu Grzegorz Czubernat, adwokat od wypadków w Chicago i to jest Czubernat Podcast PL, gdzie jako adwokat stawiam sprawę jasno. Możesz dowiedzieć się więcej o mojej pracy na adwokatodwypadków.com. Moim zadaniem jako adwokata jest dotrzeć do prawdy. Zmęczyły mnie wywiady, które brzmiały jak odczytywanie CV. Pełne osiągnięć, ale pozbawione człowieka. Ten podcast to moje rozwiązanie. W szczerych rozmowach z wybitnymi profesjonalistami, od sędziów, chirurgów, po polityków i liderów społecznych, docieram do sedna sprawy, odkrywając autentyczne historie, cenne lekcje i prawdziwe doświadczenia. To nie jest klasyczny wywiad z pytaniami i odpowiedziami. To miejsce, w którym poznasz człowieka stojącego za tytułem. Subskrybuj Czubernat Podcast PL dla polskich odcinków, a Czubernat Podcast US dla angielskich. Linki do obu kanałów znajdziesz w opisie. Dzięki i do zobaczenia.